Hej, cześć, dzień dobry, z tej strony Andes, witam was bardzo serdecznie w kolejnym odcinku z Golf with my friends, czyli z Gugą.
Jestem.
Jest z nami też Kamil, Marcin, Sandelo, Marcioszka i Bloody Death, moi drodzy. I gramy sobie dzisiaj w golfika. Ja już startuję.
Mhm.
Agusia, dzisiaj przygotowałem dla ciebie mapę piracką. Słuchaj, to jest taka piratka, taka zadziorka.
Ach, mhm.
Lubisz takie klimaty, nie?
Na, byle, żeby to nie były wormsy. Byle. Może być wszystko inne.
Aha, tak? To w kolejnym odcinku.
Nie, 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 nie.
Specjalnie dla ciebie to zrobię.
Maćku.
Tak, Agnieszko?
<laughs> Nie można.
Jak nie można?
No nie można.
Ja myślę, że nawet trzeba.
Kurło, czaczki.
Jestem na dwa.
<laughs> Miło.
<laughs> Mi miło.
<laughs> Ja będę na trzy.
Na trzy.
Chyba. A są włączone ko są włączone kolizje.
Są włączone.
Ja pierdoczę, to jestem na cztery. <laughs>
O, widzę, ojej. Widzę, że Marcioszka stoi.
No. Mhm, stoi.
Już jedzie, poje...
Karyna, nie, udało się.
Ale patrz, tutaj działa normalnie, że Marcioszka, a tutaj jak masz spectating, to masz takie gwiazdki i szka.
No. I czemu? Co niby to ma być?
Nie wiem, nie wiem, nie wiem, co, te, co ten golf.
<laughs> O, ja lubię być w środeczku.
Żartowałam. Ale ja lubię tą muzykę z piratów tutaj.
No.
O nie, spadłem.
Tak.
Agnes.
<laughs> Oj, i mnie wydupili.
Spadłem.
Powiem tak, e, strasznie jest, jeżeli są tak... Y, no, jak się to nazywa? Wiesz co.
O Boże, o Boże, znowu.
A!
No nie, o Hajaga.
Siema, dzień dobry.
Patrzcie, ramię w ramię, popłyniemy razem.
<laughs>
Popchnąłem Marcina.
Tak. Dobra, chyba, chyba dojadę.
Ja już dojechała.
<laughs> Ja też. <clears throat> O, Kamil Master jedzie.
Jedzie. No i patrz, i wjechał.
No, wjechał, wjechał.
A jest na pierwszym miejscu Agusia, o Boże.
No.
Patrz, jak trzymam tutaj pion.
<laughs>
Dobra.
Teoretycznie tu dojechała.
O Jezu.
Co tam?
Czy ja w kogoś wjechala?
<laughs> Zaczynamy znowu.
No.
Aaaa! Nie, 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 nie.
No i bo, o nie. Au, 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 kto mnie?
Ja pierdolniczę.
Jaki szajs.
Co się stało?
A bo będzie Karyna chyba.
Dlaczego?
Bo jestem w, w, w pętli miłości.
<laughs> Co ty gadasz? Jakie pętli tej? Idę zaraz zobaczyć, gdzie ty jesteś.
No tu.
Gdzie tu?
Tu.
A tu! A tu! Nie, dojedziesz, dojedziesz.
O Boże, popchałem Martę.
Mhm.
O Boże, Aga, jestem w pontonie.
<laughs> Dojedziesz tu. Tu już jest dołeczek.
O Jezu. Dołeczek, a ja mam szesnaście sekund.
Do, patrz, już jesteś tu, no halo.
Na osiem, Boże, na milion, jak jakaś baba z dziadem.
<laughs> O M G.
We. No, no, no. A Marta będzie Karynę miała.
I Sandrello jeszcze... Aha.
O, Sandrello, o patrz, nie widziałem, że ona jeszcze je, je leci.
Sandrello jedzie. I co, Karyna?
Mhm, ja popchałem Martę. O, a tu jakaś ryba pływa, patrz.
<laughs> No pływa.
Jaki ma welon w ogóle. Hm. Jaka wielka.
O, fiu, jestem tu. Dobra, tu już jest teoretycznie dołek.
Jezu, dołek! Aga, będę miał na dwa! Nie, żartowałem.
O, o, Sandrello.
Na trzy.
Kurczaczki. Tu jest, tu jest niebezpiecznie.
Ty, tym, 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 tym. O, widzę Gugę, widzę, czekajcie, idę obserwować Agusia, czekajcie, gdzie?
Jadę, jadę. O!
Wie, wjechala!
Fuck, calculated!
A Marcinek gdzie jest?
<laughs> Ktoś tam pojechał, Sandrello pojechała do wody.
<laughs>
<laughs> To trzeba delikatnie, ale jak się za delikatnie, to wtedy się spadywuje. No, no przecież hit.
Tak, jak się popieści, to się zmieści.
<laughs> O M G.
Tyrym, tyrym. Tym, o. Agunia! A jestem z siebie dumny teraz.
Ale poczekaj, to jeszcze spadnę, przecież Karyna tu będzie. Co ty gadasz?
<laughs> Poczekaj, jeszcze spadnę.
O Jezu, Marcioszka, co ty?
A się odbiła, wróciła baba.
<laughs> Pojechała i wróciła. O nie.
O Bożu!
To chyba nie w tą stronę, co?
Kto mnie tutaj ten... Ja chciałem tak o tu. Taki miałem marzon.
O, o, o. Co wy tak pukacie? <laughs> Dobra, jestem przy dołku.
Ja też.
Jest not, not too bad.
O Boże, na cztery.
<gasps> Jezu, ale mnie ktoś tam klepnął.
<laughs>
<laughs> Już myślałam, że nie dojadę.
Ktoś mnie klepnął.
<laughs>
Aga, kto cię klepnął?
No, nie pamiętam, nie wiedziałam kto, ale wiem, że...
Klepana?
No.
<laughs> No.
No i prosto na sand. No, sympatycznie. To chyba trzeba mocniej.
O, na dwa.
Miło.
Milo. Widzę, jak Aga leci.
O, o, jadę, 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 jadę.
Jezu, ty, jak, jak czarodziejka z księżyca lecisz, kurde, z kosmosu.
<laughs> Wszyscy dojechali, tylko nie ja.
No już jesteś przecież, już przecież jesteś piękna.
Man. No jestem, jestem. Byle żeby nie było Karyny, bo ja jestem uczulona na Karynę.
Mhm.
<laughs> Co? Kat na jedną?
Ja, co?
Jak on to zrobił?
Ja nie chciałem tego widzieć, wiesz, już mi słabo.
<laughs> Gdzie to się jedzie teraz?
Ja jadę w dół. Nie wiem, czy to jest dobry pomysł, ale jadę w dół.
Boże, gdzie ja pojechałam? Za mocno.
Gdzie pojechałaś?
No za mocno, żem pizgła. Też jadę w dół.
Na trzy.
Chyba tu. Super.
<laughs> Cieszysz się moim szczęściem?
<laughs> Tak. Oj! Oj! Jadę! Jej!
Tam, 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 tam.
Chyba kat mnie y, ten popchnął. I żebym dojechała na dwa chyba. Albo na trzy?
O. Na cy.
Mm. Na trzy.
No ja też na cy. Ale wszyscy, w ogóle Marciocha jaką karę tam sto dziewięć już ma, nie?
<laughs> Dobra, to chyba teoretycznie...
Tu trzeba było mocno, z tego co pamiętam.
Mocno.
O, ale nie, oje, jestem na plaży.
Na plaży, słońce plaży. Na, na.
Na plaży fajnie jest.
<laughs>
<laughs>
Teraz tu. I teraz tu.
O, hajaga.
O, gdzie ty tam pojechałeś?
Witam serdecznie koleżankę po fachu.
<laughs> Co ty tak mocno?
A ja tak sobie tak dzisiaj narowisty jakiś jestem.
<laughs> No.
Ale, ale w, w dziurze, w dole? W dole.
Tak, jesteśmy, no.
No.
Oj, master.
Kamil jeszcze widzę. Leci, leci. Biegnie, biegnie, renifer grzeje go karol, ka, kaloryfer.
Tu, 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 tu. <laughs>
Tum, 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 tum.
Oho. Dobra, co to teraz tu?
Ja jadę po, po brzeżku.
Ja się odbijam, niby się odbijam. Oj, kto mnie pizgnął? <laughs> Co mi robicie?
<laughs> Oj!
Co oni mi robią? Poniewierają biedną Gugę.
Poniewierana jesteś, Aga?
No.
A ja mam na dwa, wiesz?
Co?
Ja już w dolku.
Co ty pierdoczysz?
O, idzie, leci, leci, widziałem.
<laughs>
Ej, ty jak wjechałaś, jaka ta, jaka petarda.
No, ale ja mam chyba na trzy <laughs> pytania.
No, co ty pierdoczysz na dwa, a ta nie lepsza.
Na trzy chyba mam.
Cwaniara.
Cwaniara. No, na trzy. Zaraz się zaczną ka- Karyny.
Cwaniara.
Zobaczysz zaraz. Mhm.
Nie, we, we.
Gdzie my jesteśmy?
Na mapie.
<laughs>
<laughs>
Dobra, jedziemy tu. Eee, że tak powiem, nie widzę. Gdzie to dalej się jedzie?
Za mocno, ty fajfusie!
Kto mnie puknął? Ktoś mnie puknął.
Aga, miałbym na dwa, czy ty rozumiesz mój ból?
No, rozumiem. Ej, ja jadę! Co? To ktoś mnie puknął, że ja dalej jadę? Ty! Mam chyba na dwa. Ktoś mnie tak puk...
Ty gadasz.
Ej, normalnie... <laughs>
Ja na cztery, słuchaj.
Ej, ale ktoś mnie tak puknął, że centralnie w dołek. Nie wiem, kto to tam puknął.
Byłaś puknięta.
Ej, Sandrello, o, o, o. Jaki jedzie. Ej, to spoko dołek.
Spoko dołek, spoko dołek.
<laughs> No.
Aga na raz, Aga na raz.
Co? <laughs> No bo robi, zrobiłam ruch i później ktoś mnie puknął.
Zrobiłam.
Czaisz to?
Ała. Czaj.
O Jezu, nie w tą mańkę.
Czekaj, lecę, lecę. Oje, obo, o, wydupila.
No, wydupila. O, o, kat, jedź, <laughs> bo cię puknę. A nie, to kat jest za mną, Boże. Dołek, dołek, dołek. Kurw.
Też tak mówię sobie.
No, to tu już nie będzie na jeden.
No ja już mam na cztery.
No, miło.
A gdzie Agunia? Idę skontrolować. Aga na trzy.
No patrz! O, o.
No nie no, co, co krzaczysz? Na cztery będziesz, proszę bardzo.
No już prawie wjechałam poza.
No. A, a, ty... Ej, patrzcie jak się rozbestwiła tej.
<laughs> Przestań.
Ona by chciała wszystko na jeden, żeby ją pukać i o! I w dziurę. Puka... To głupio brzmi troszkę.
No bardzo.
Słuchaj.
Maciek.
Co? Aga pukana i pukana, Aga pukana.
<laughs> I dojechała.
No.
<laughs> Nie wytrzymam.
Pukana i dojechana.
No, dojechana, kuźwa.
O Boże, armata, rakietu, Aga. Jesteś gotowa na rakietu?
A, to to. Nie.
No ja żem poje... Boże, nie trafiłem w armatę.
Kuźwa, ja też.
<laughs> Kur...
Dobra, no to jedziemy, nie? Trzeba pisnąć.
O! Wystrzeliło mnie.
Ui, dlaczego tak słabo?
Gdzie jesteś? O jesteś, co krzaczysz tu, ho?
Jestem... <laughs> No bo tak słabo mnie wydupiło.
<laughs> Ona by chciała prosto w dziurę, nie? Od razu.
Nie chodzi o to, że mnie tak słabo wydupiło. Co to ma być, kuźwa? O, o, o. <laughs> Cześć, dziura.
Ho, ho, ho.
Ty już jesteś w dole?
Tak.
O ty skubany, no.
Tak, a co?
<laughs> Jestem.
A widzę, że Marciocha z armatą ma pertraktację.
<laughs> Marcioszka nie wie, że w wodzie się skacze.
Nie, ona, ona jest bez... Ale to jest... A Marta bez armaty.
I w wodzie, żeby skoczyła.
Marta armata!
<laughs> Oj, oj, oj.
O!
O, teraz to poleciała. <laughs>
Wiedzie, wiedzie, patrz, wiedzie.
No wiedzie, wie... Na zero zero, ale miała farta. O kuku, a Sandrello nie. Też jedzie? Udało się. Patrz.
<laughs> Ale patrz, moja genialna podpowiedź, co zrobiła z człowiekiem.
<laughs> No, no.
Od razu wjechała na dobry tor życia.
<laughs> Przecież hit. E, co to było?
Um, Okej, czekaj, ja mam, ja mam plan. O. No tak trochę cheat.
Gdzie ty po... Gdzie ja poje... I co ja zrobiłam, Maciek?
Co zrobiłaś, Aga? Gdzie ty?
Bardzo źle.
<laughs> Bardzo źle.
No jedź z tą wodą. Dobra, jestem.
No patrz, to nie trafiłem w dziursko. Już.
O Jezu, nie, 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 nie!
Aga, widziałem, jak widziałem, jak spadasz.
Kurde! Ech.
Widziałem, jak spadasz.
Mhm. Dobra, leci. Boże, nie!
Gdzie ty jesteś?
<laughs> Po drugiej stronie!
Czekaj, pokaż mi się.
Teraz za mocno.
Agnes.
Co tam? Nie! No to teraz będę miała Karynę. Może dwadzieścia dwie sekundy, nie?
Nie, nie, Aga, nie możesz mieć Karyny.
Patrz.
No za lekko.
No! To patrz!
No, to, to, no czup, no czup, nie Karyna.
No nie! No!
Aga!
<laughs> Nie możesz i będę na samym końcu, nie! Jedź do tego, kurw!
Aga!
A to...
A tam ktoś jeszcze się tak męczy. I Marciocha skacze.
No nie, tak mi dobrze szło, o nie! Ale mam...
Agnes.
No i patrz. O, jeszcze jestem w środeczku. O, miło.
No, jeszcze nie tak źle. Koło mnie, patrz.
No, nie tak źle, jest dobrze. <laughs> Nie lubię w środeczku.
Widzisz. Na kanapkę.
Ale zawsze tak jest, że jakaś Karyna mnie dojedzie.
Ale to tak głupia to była Karyna teraz.
No była, no. <laughs> No była, very, very.
<laughs> Głupia Karyna. A fe.
Jak dwa rowery.
Dwa
<laughs> Okej, okay, teraz tu co? Trzeba się wydupić, tak?
Jezu, Boże.
Boże, nie w tą mańkę. Mhm. Trzeba mocniej chyba.
Jestem.
Miło.
Aga, jestem w dziupli.
A! Kuźwa, dobrze, że tu były te pieńki, bo by mnie wydupiło w przestworza, kuźwa, różnych rzeczy.
Przetworza świata.
No. <laughs> O, patrz, jak ro roluję. <laughs>
Ja widzę Marciocha, widzę Kamila, a gdzie ty? A, ty już Aga w dziupli.
Tak, jestem, no.
Mm. Dwa rowery.
<laughs> O M G.
To będzie Karyna chyba znowu. Coś czuję, że Marta zaraz wjedzie w Karynę.
<laughs> Jeszcze patrz.
Marta ma siedem sekund. Proszę cię, proszę się skupić. O.
Dobra, dojechali. <clears throat> Ale nie, no tamto to ja mówię, ja pier...
No.
I później już zaczęłam panikować. Także zajebiście.
Aga, trzy doły jeszcze.
Mhm, Karyn więcej, miło. <laughs>
Ej!
Co to i tu jest?
A ja bym chciał chyba górą. O.
Ja teoretycznie jadę se tu.
Tu masz Aga dwa doły. O nie!
Ja pierdo...
Spadłem.
Też spadłam? Muszę bardziej się... Y, o, tak tu.
Marciocha mnie popchnęła.
Pół... Nie wchodź tu. Jezu.
No nie mogę, Aga, nie mogę w dziurę!
Jak nie możesz w dziurę? Gdzie ty jesteś?
Nie mogę w dziurę.
A w którą ty dziurę, ty? A ty tam!
Ja winna, ja winną. Patrz, no nie mogę w dziurę!
<laughs> Już jesteś?
Tak.
<laughs> Tak.
Jestem w dziurze.
Ale to dwa dołki były, oszukane.
Ja nie mogłem w dziurę.
Ale widziałeś dwa dołki?
No tak, tak, bo tu są na, na, na dwoje babka wróżyła.
Ja pierdolniczę. Oj. Co tu się robiło? <laughs>
O, żem pole... Jak pingwin. Pingwin.
Pingwin! Oj, gdzie jestem? Nie wiem, gdzie jestem, ale dobra.
Nie, nie, ja jestem głupi. Aga, ja będę miał karę.
Ja też będę miała karę, nie martw się.
Ja robię głupio, ja robię głupio.
Ja już dawno robiłam <laughs> głupio.
Ja robię głupio, ja po prostu ja głupio, ja głupio.
<laughs> Co ty?
Ja głupio.
<laughs> Dobra, teraz tak. Teoretycznie może tak.
Ja głupio, Aga.
Co tam robisz głupio? O, w dołek.
No wszystko.
Jestem. <laughs>
Ja głupio.
Ale dojedziesz, patrz. Patrz, jak ładnie.
No, no, na siedem.
<laughs> Siedem. <laughs> Jest dobrze.
Ja głupio, ja głupio.
O M G. Co to? O nie.
No ta jama Krakena.
O Boże. Kto mnie? Ja nie skoczyłam! Kto mnie pierdo... Ktoś mnie pierdolnął. <laughs> Ale dobrze, trafiło net.
Ja już je... O, ja już, słuchaj, dojechanet.
Ja tu też jestem, patrz.
O, Jagusia.
Cześć. <laughs> Siema. Co tam się robi?
O Bożu!
Co tam?
No ja wodzia. <laughs>
W wodzie?
Dobra, teraz na prosto.
Aga, widzę cię.
<laughs> I teraz tam delikatnie.
Jezu, ty czubie, nie potrafię w, ej, w barierkę walę, jak kretyn.
<laughs> Dołek, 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 dołek. O, jestem chyba. Jestem, dobrze. Uff. Uff, uff.
Ja już jadę. No nie!
Co się stało?
A milion.
<laughs> Już dojechałeś?
Blady jeszcze leci, Marciocha jeszcze leci, jeszcze leci i Marcin jeszcze leci i Kamil jeszcze... Wszyscy jeszcze lecą!
Wszyscy. Mhm. Mnie ktoś tam pizgnął i wjechałam na dobry...
Czuję karynki.
<laughs> No, chyba będą. Sandrello jest tu?
Marcin, aha, Marcin już wjechał.
Ojoj, a kto tam spadł? A, Bloody. <laughs>
Tam, taram, tam.
Oj.
O, jestem ceci.
<laughs> A patrz, ale Bloody by, też był na początku.
No, to jest dziewczyna chyba, Bloody do mnie.
A tak?
Tak, no.
Aha, dobrze.
<gasps> Jezu, to są krakensy, Aga!
Krakensy?
Krakensy.
Właśnie te, te jak to się mówi... Yy, ale nie, chodzi mi o nazwy niki, nie?
Macki.
To często właśnie tak jest, że czasami się nie, nie wie.
No, no, aha, no, no, no.
Bo te niki nie wskazują, prawda?
Tak. Jezu, Aga, jaką ma paszczę wielką.
O nie, to jest ten dołek, ja pierdolę.
Mhm. To jest nasz fave, fave one.
O Boże. Mm.
Ej, ktoś wjechał do dołku.
Mm, miło.
To nie byłem ja.
<laughs> Kamil jak tu skacze. Dobra, zastanęło się. Oj, kat!
No patrz, byłem blisko.
Jak mnie kat pizgnął.
Aga, je, ja nie.
To, to jest najgorszy dołek, Maciek. To jest ostatni?
Tak. Jestem! Nie! Spadłem!
<laughs> To jest najgorszy, nienawidzę.
No nie mogę!
Powiem tak, nienawidzę, nienawidzę takich tych dołków. Jeszcze spadłam.
Nie wjadę, a... No nie wjadę, no.
No nie, nikt nie wiedzie, no.
I Karyna, patrz tu.
Mhm. <laughs> No, to jest najgorszy ten.
Patrz tu.
Mhm.
Każdy ma kary... Nie każdy.
Co?
Marciocha nie miała. Marciocha na trzy zrobiła. Bla... Bladnia, o wow. O, jestem szósty, patrz, Aga. Ej, czemu, czemu dostałem sto sześćdziesiąt jeden kary, ty? Za co?
<laughs> Ja byłam w środku.
I kończymy to, moi drodzy. Lowki, kicki, wysoski.
<laughs>
Buziakają was serdecznie bardzo mocno, była Agusia.
Byłam.
Ja też byłem. Trzymajcie się, buzi, bo to niesprawiedliwe. Pa!
<laughs> Pa!